Nie, nie skończyłem studiów. Nie, nie mam papierów na psychologa. Problemy później z narkotykami, jeżeli chodzi o morfinę, którą miałem jakby dostarczaną w Niemczech. Poprosiłem Monikę o to, żeby zadała pytanie swoim widzom, jak to jest z Anną, że to ona nie jest pro-LGBT. Sam miałem, tak jak wam mówiłem, sam mam wiele zabiegów operacyjnych ze względu na te rzeczy, które działy się u mnie w domu. Wiele złamań, zwichnięć było, to co byłem maltretowany w domu. Do tego też nie chcę wracać. Wiele rzeczy miałem robione z buzią. No i sam jakby korzystałem z usług, czy stomatologii estetycznej, czy chirurgii szczękowej i tak dalej. Byłem jej wizytę u mojego lekarza psychiatry, u którego nie tyle, że leczę się psychiatryczne, co bardziej korzystam z usług. Monika z groźbami wychodzi dalej w wiadomościach prywatnych, wysyła mnie, i to nie jedną, nie dwie, żebym nie komentował, że nie mam prawa komentować, że to jest jej sprawa, co ona pisze, co ona robi, a ja nie mam prawa odnosić się do pewnych rzeczy. Ja tylko w sposób merytoryczny odnoszę się do jej kłamstw. Powiedziałem Monice: Monika, jeżeli już zamierzasz kłamać, to kłam tak, żeby ludzie tobie uwierzyli. Może nie jestem idealny, ale całe życie walczyłem o siebie. Moi drodzy, ja was tylko proszę o to, żebyście zgłaszali konto Anny, żeby zlikwidować to konto. Moi drodzy, już tłumaczyłem, ja nie chcę mówić o tym, co było w Niemczech. Powiedziałem o pewnym rodzaju układzie i tak dalej, jak to miało wyglądać i tak, jak to wyglądało i tak dalej. Pewne rzeczy chcę zostawić dla siebie. Funkcjonowałem między Poznaniem a Berlinem, o tym też mówiłem. Proszę, bardzo proszę zgłaszać konto Anny, bo ona nie odpuści. Prawdą jest, ja jeszcze raz to powiem, że ona ma zaburzenia natury psychicznej, ma rentę chorobową przyznaną. Dziwię się jej rodzicom i rodzinie, która jest poinformowana o wszystkim, o jej działaniach względem mnie, że nie podjęto żadnych działań. Znowu policja będzie musiała podjąć działania wyjaśniające. Nie mam na to czasu, żeby chodzić po policjach, znowu wszcząć tą procedurę, znowu będzie wizyta kuratora, znowu będzie procedura wszczęta przymusowego leczenia psychiatrycznego. Moi drodzy, ja nie mam na to po prostu zwyczajnie sił, bo skupiam się na swojej rodzinie, na swoim partnerze. Ułożyłem swoje życie, dlaczego znowu mam w to gówno wchodzić? No mija się z prawdą to jedno, natomiast ona nie przyjmuje jakiejkolwiek krytyki, no i w tym jest jeden wielki problem. Anka ma robić live? No nie będę uczestniczył w tej patologicznej scenerii. Ania jest osobą, która jest chora psychicznie i to każdy wie.
Ja się dziwię, że jej rodzina, wiedząc o... Ja nie jestem jedyną osobą, którą nękała. Tylko u mnie uparła się ze względu na to, że jestem osobą rozpoznawalną, publiczną i można mnie łatwiej dotknąć, zgnębić i tak dalej. I ona nie odpuści. Natomiast jest to osoba, która ma problem alkoholowy, która nie bierze leków, bo jak się pije alkohol, no to chyba że ona pije alkohol i jeszcze bierze leki, no to wtedy jest naćpana, no to wtedy to też wszystko wyjaśnia, to w jakikolwiek sposób się zachowuje. Co do kwestii zwierząt jej, nie chcę poruszać tego tematu, bo nawet nie chcę myśleć. Natomiast wystarczyło mi to, co widziałem na filmach. No nie wygląda to za dobrze. Nie, nie skończyłem studiów.